Po wejściu do mieszkania znajdujemy się w przestronnym przedpokoju, który pełni rolę głównego punktu komunikacyjnego. Dzięki wyburzeniu jednej ze ścian zyskaliśmy przestronne wnętrze z dodatkową powierzchnią na przechowywanie. Aby nadać przestrzeni dziennej nowoczesny charakter, salon połączono z kuchnią, tworząc dużą i funkcjonalną przestrzeń z wyraźnie wydzielonymi strefami. Dzięki temu strefa dzienna stanowi serce mieszkania. W centralnej części znajduje się duża, wygodna sofa, idealna do wypoczynku oraz spędzenia czasu z rodziną i przyjaciółmi. Obok przestrzeń jadalniana z dużym stołem tworzy doskonałe miejsce do wspólnych posiłków, a dzięki swojemu położeniu pozwala cieszyć się widokiem za oknem lub ulubionym filmem. Centralnym elementem wnętrza jest wielofunkcyjny słup, który pełni różnorodne role z każdej strony. Znajdują się tu eleganckie witryny, zabudowane urządzenia, takie jak lodówka i piekarnik, regał na książki oraz miejsce przeznaczone na telewizor, co maksymalnie wykorzystuje przestrzeń i wprowadza harmonię do pomieszczenia. W strefie kuchennej dzięki przesunięciu ścian zyskaliśmy dodatkową przestrzeń, co pozwoliło na stworzenie pełnowymiarowej kuchni. W łazience mamy przestronną szafę umywalkową i zabudowę wiszącą. Dzięki zastosowaniu niskiego stelaża zyskaliśmy dodatkową przestrzeń na blat. Łazienka posiada również dużą wannę z parawanem. Sypialnia zaprojektowana z myślą o komforcie i funkcjonalności. Z łatwością mieści się tu przestronne łóżko 160 na 200, zapewniając doskonałe warunki do wypoczynku.